Dlaczego warto zaufać bakteriom? Każdy rolnik wie, że dobra kiszonka to podstawa wydajnego stada. Ale nie każdy zdaje sobie sprawę, że o jej jakości decydują głównie bakterie. Niewidoczni pomocnicy, którzy pracują od pierwszych godzin po zbiorze. W zielonce naturalnie występują różne bakterie. Jedne dobre, inne szkodliwe. Te niepożądane powodują gnicie, pleśń i straty paszy. Zadaniem hodowcy jest więc stworzyć takie warunki, aby dobra mikroflora wygrała tę rywalizację. I właśnie tutaj pojawia się zakiszacz bakteryjny. Bakterie z zakiszacza zaczynają działać natychmiast po zakiszeniu. Ich głównym zadaniem jest szybkie obniżenie pH masy kiszonkowej. To kluczowy moment, bo im szybciej pH spadnie, tym lepiej chronione są białko i cukry zawarte w roślinie. Efekt? Mniej strat i kiszonka, którą zwierzęta jedzą z apetytem. W zakiszaczach działają dwie grupy bakterii. Pierwsza, bakterie homofermentatywne, pracują bardzo szybko, produkują kwas mlekowy i odpowiadają za bezpieczny start fermentacji. Druga grupa, bakterie heterofermentatywne, działają wolniej, ale dłużej. Oprócz kwasu mlekowego wytwarzają także kwas octowy, który ogranicza rozwój drożdży i pleśni. Dzięki temu kiszonka po otwarciu silosu nie grzeje się i dłużej zachowuje świeżość, co szczególnie ważne jest latem. Dobrze przygotowana kiszonka ma równy kolor, przyjemny zapach i jest stabilna przez długi czas. Zwierzęta pobierają ją chętniej, nie ma odrzutów, a to przekłada się na lepsze wyniki produkcyjne. Warto pamiętać też o praktyce. Zakiszacz musi być równomiernie rozprowadzony po całej masie roślinnej. Najlepiej sprawdza się opryskiwacz na sieczkarni oraz przygotowanie preparatu zgodnie z instrukcją. Na koniec jedno ważne zdanie. Dobry zakiszacz to nie koszt, tylko inwestycja w Twoją pracę. Dlaczego warto zaufać bakteriom? Bo działają tam, gdzie człowiek już nie może. W każdym włóknie rośliny i w każdej porcji kiszonki. To naturalni sprzymierzeńcy, którzy pomagają utrzymać jakość paszy i stabilność wyników w całym gospodarstwie.